Cześć, witam Was serdecznie i gorąco na kanale Board Games TV. Ja nazywam się Rafał i dziś zapraszam Was gorąco na recenzję gry Raise. Gra Raise jest to gra licytacyjna, ale z ciekawymi twistami, bo mamy tutaj grę karcianą, kościaną, więc zobaczcie, jak to się prezentuje na stole. Czy gra będzie ciekawa, o tym dowiecie się na koniec mojego materiału. Także zapraszam Was gorąco i zapraszam do stołu. Ok, jesteśmy przy stole, więc czas przyszedł na omówienie zasad. Na początku oczywiście chciałbym Wam pokazać, jak przygotować grę. Na środku umieszczamy planszę, na której znajdziemy tor punktów, które będziemy zaznaczali swoimi znacznikami. Mamy na planszy również narysowane już symbole, które również występują na kości. No i każdy z graczy teraz wybiera swój kolor, otrzymuje właśnie dysk w swoim kolorze i talię kart w swoim kolorze, którą bardzo dokładnie tasuje i dobiera 6 kart na rękę. W talii gracz ma karty z symbolami, kolorami symboli występujących na planszy i na kostkach oraz o różnych wartościach. Za chwilę troszeczkę więcej powiem o tych kartach. Następnie musimy przygotować talię kart punktacji. W zależności od liczby graczy bierzemy odpowiednią liczbę kart punktacji, pozostałe karty odkładamy, nie podglądając ich, tasujemy i umieszczamy w pobliżu planszetki. Kości również trzymamy w pobliżu planszy i możemy przystąpić do rozgrywki. W grze chodzi o to, żeby zdobyć jak najwięcej punktów. A jak zdobywamy te punkty? Punkty zdobywamy w ten sposób, że będziemy starali się przebijać, licytować innych graczy, zagrywając karty i zdobywając punkty z kart punktacji i z kart zagranych przez nas i innych graczy. Na początku gracz, który rozpoczyna rundę, bierze wszystkie kości, rzuca nimi i przydziela je do odpowiednich ścianek tutaj przy symbolach. To informuje nas, jakie symbole będą dostępne. Jeżeli wypadły puste ścianki, kostki odkładamy na bok. No i przypuśćmy, wypadło to w ten oto sposób. Symbole wydrukowane na planszy również liczą się do ilości, czyli w tym wypadku mamy dwa brylanty, dwa koła zębate, trzy chmury, dwie klepsydry i dwa dzwonki. Teraz gracze będą brali swoje karty do ręki i będą w tajemnicy zagrywali jedną kartę. Karty zagrywamy w ten sposób, że zagrywamy i każdy z graczy sobie zagra jedną kartę.
I na 3-4 będziemy odkrywali. Oczywiście jeszcze na początku rundy gracz, jak rzuci kośćmi, odkrywa wierzchnią kartę kart punktacji, czyli o jaką kartę będziemy się tutaj teraz bili. No i zagrywamy sobie, każdy z graczy zagrał po jednej karcie. Na 3-4 odkrywamy i będziemy zdobywali punkty. Liczymy teraz wartość karty, która została zagrana, czyli w wypadku ten gracz zagrał 4 tutaj brylanty czerwone, mnoży to przez ilość symboli na planszy i na kostkach, czyli mam 2 razy 4, 8. Zaznacza sobie, że zdobył 8 punktów. Następny ma 4 razy 3, mamy 12. Następny ma 4 razy 2 i mamy 8. No i te karty wędrują na stos kart zużytów, czyli o te karty również będziemy walczyć, ponieważ karty na środku mają również wartości punktowe, czyli jak ile punktów również też do sumy na koniec gry. Teraz, zaczynając od gracza, który jest najdalej na torze, czyli ma najmniej punktów, znaczy się, zaczyna jako pierwszy zagrywać karty. Jeżeli gracz ma remis, to gracz, który jest na górze tych znaczników, zagrywa jako pierwszy karty. Gracz może zagrać tyle kart, ile chce, tak aby wyprzedzić przynajmniej jednego gracza, który jest przed nim na tym torze. Czyli dla przykładu gracz sobie zagra trójeczkę, czyli 3 razy 2 mamy 6. Raz, 2, 3, 4, 5, 6. Teraz kolej przychodzi na kolejnego gracza, który jest ostatni na torze. No i tak gramy, przebijamy się, tak aby po prostu wyprzedzać przynajmniej jednego gracza. I zawsze kolej przychodzi na gracza, który jest ostatni na torze. Gracz może oczywiście spasować, też twierdzi, że po prostu nie chce więcej brać udziału w tej licytacji, w tej bitwie, ewentualnie po prostu nie może już zagrać żadnej karty, która pozwoli mu wyprzedzić jakiegoś przeciwnika. I gramy do momentu, kiedy zostanie jeden gracz na planszy, ewentualnie gdy któryś z graczy, gracze już nie będą mieli wyłożone będą wszystkie karty i z gracze, jeżeli któryś z graczy będzie najdalej na torze, ten wygrywa rundę. Znaczniki wracają do graczy, gracze dobierają do 6 kart z powrotem na rękę, a gracz otrzymuje kartę punktacji oraz wszystkie karty, które zostały użyte w tej rundzie. To są jego punkty na koniec gry. Kolej przychodzi na gracza, który właśnie wygrał daną rundę, bierze kości, ponownie rzuca, przydziela, odkrywa kartę, o jaką będą gracze walczyli i ponownie gracze licytują się kartami o to, żeby być jak najdalej na torze i pozostać samemu na tym torze.
Gra się kończy, kiedy wszystkie karty punktacji zostaną rozpatrzone. Gracze teraz będą liczyli punkty, tak jak mówiłem, punkty z kart punktacji plus punkty z kart, które znajdują się na kartach, które zostały zagrane i gracz je zdobył. Wygrywa gracz, który ma ich oczywiście najwięcej. Okay, widzieliście zasady, więc oczywiście zacznę od początku, czyli od wykonania gry. Gra Raise jest to naprawdę bardzo dobrej jakości produkt. Tutaj elementy w grze, te karty, żetony, planszetki, kości są naprawdę bardzo dobrej jakości. Tu nie ma się do czego przyczepiać. Piatnik wykonał bardzo dobrą robotę. Jeżeli chodzi o grafiki, no tutaj grafik raczej nie ma, to są bardziej symbole, cyfry, więc tutaj się nie będziemy nad tym rozczulali. Jeżeli chodzi o instrukcje i zasady, są bardzo naprawdę proste, łatwe w nauce, szybko nauczymy graczy, a sama gra również jest bardzo szybka, bo trwa w granicach 30-40 minut, w zależności od liczby graczy. Jeżeli chodzi o liczbę graczy, to tutaj raczej proponowałbym tę grę grać w więcej niż dwie osoby. 3, 4, 5, wtedy czujemy tą licytację. W dwie osoby oczywiście możemy się tutaj nawzajem prześcigać, ale nie ma to jak w większym gronie. W większym gronie te licytacje są dużo bardziej atrakcyjne. Co mi podoba się również w grze Raise od Piatnika? Przede wszystkim to, że w grze możemy fajnie sobie tu kombinować, blefować, obmyśleć naszą strategię, czy po prostu brać udział w licytacji w danej rundzie, albo ewentualnie sobie odpuścić, poczekamy, może lepsze kości wypadną, lepsze mnożniki i wtedy możemy zdobyć więcej punktów, bo na przykład karta, punktacja, która jest odkryta, nie jest dla nas atrakcyjna, a nasze karty nie są może jakieś powalające, ale czasami też możemy zablefować, więc możecie się tu poczuć troszeczkę jak w pokerze, czyli musimy mieć kamienną twarz, blefować, że udajemy, że naprawdę mamy mocne karty, być takim pewniakiem i też musimy też innych graczy wyczuć, czy przypadkiem nas nie kantują i po prostu podpuszczają, żebyśmy odpuścili, bo wiemy, że i tak nie mamy co tutaj do nich podjazdu. Więc tu cały czas to jest fajne w tej grze, to mi się bardzo podoba i to mogę Wam polecić. Fajnie tutaj połączono właśnie licytację, tutaj mamy kości, mamy wyścig, bo mamy tą pościg tutaj na tym torze, więc tutaj gracze się też ścigają, muszą przynajmniej tego jednego przeciwnika wyprzedzić po zagraniu karty, więc naprawdę to fajnie wszystko zostało połączone, naprawdę to mi się podoba. Więc naprawdę, jeżeli miałbym się do czegoś przyczepiać, to tylko troszeczkę do tej dwuosobowej rozgrywki. Niemniej jednak pozostałe elementy są naprawdę przyzwoite, bardzo fajna gra. Gra kosztuje 77 zł, za co dostajemy w pudełku i za fan z rozgrywki. To jest naprawdę świetna opcja dla graczy. Może to być jako przerywnik, bo to jest 30 minut, więc możemy sobie zagrać jako taki przerywniczek, ewentualnie kilka razy pod rząd. Naprawdę uwierzcie mi, że te tury bardzo szybko przebiegają.
I gra trwa bardzo, bardzo szybko. Także Raise, ja naprawdę jestem zadowolony. Myślę, że będę wracał do tej gry, jeżeli będę chciał jakąś taką szybką grę licytacyjną, troszeczkę z elementami blefowania, nawet i pomyślenia strategii, to myślę, że ta gra będzie jak znalazł. Także ja grę zostawię u siebie na półce i myślę, że jeżeli ktoś mi zaproponuje tą grę, a nawet często sam będę ją proponował na stół, to chętnie zagram. Także dzięki serdeczne, że byliście ze mną do końca. Oczywiście klasycznie zapraszam Was na kolejny materiał, do subskrypcji kanału, dajcie łapkę w górę, dajcie komentarz, jeżeli macie lub chcecie coś ode mnie się dowiedzieć. Także zapraszam Was gorąco. Hej, trzymajcie się.